Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley Expanded. Dzisiaj mamy dwudziesty szósty dzień jesieni, piąteczek i słuchajcie, zobaczmy, co tutaj mamy. Widzę, że wyrosły nam tutaj jakieś nasiona jesieni. <laughs> Bakłażan, uuu, i amarantus jest gotowy do zbioru, dobra, to też sobie zbierzemy w takim razie. E, kosa, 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 tu jest kosa. Dobra, zobaczmy sobie w sumie, co tutaj mamy w naszym mailu. O, mamy coś od Emily. Okej. Aga, czujesz ten powiew chłodu, to znaczy, że zbliża się zima, lub może to być dzwonienie w uszach ciemnego widma, które pomoże nam celebrować jutrzejsze wydarzenie, Wigilię Duchów. Przyjdź do miasta o dwudziestej drugiej, jeśli chce-, chcesz wziąć udział. Okej, czyli jutro jest Wigilia Duchów, to trzeba pamiętać. Uuu, i mamy kwiatki. Ale to zbierzemy sobie te kwiatki już za dwa dni może. Kapusta chińska będzie jutro, burak za dwa dni i mamy tutaj ikrę. Dobra, o, i jeszcze kukurydza jest tutaj. O, i mamy grzyba na farmie. <laughs> Nice. O, i kolejnego grzyba na farmie. Turbo nice. Dobra, otwieramy zwierzaki, niech sobie wyjdą, pooddychają świeżym powietrzem. I tak, wydoimy tutaj. U, czekajcie, bo teraz to tak, zobaczcie. Eee, jakby tu je wydoić, dobra. <laughs> Nie za bardzo jest miejsce, słuchajcie. Wiecie co? I teraz mogę w sumie zabrać trochę tego. A nie, nie mogę zebrać więcej. Nie mogę zebrać więcej. No dobra, no to nie mogę zebrać więcej. <laughs> Nic nie szkodzi. W takim razie wyłóżmy tutaj sobie to jedzonko dla nich. No i jeszcze zrobimy sobie pierwszy kaczy majonez, co wy na to? A resztę jajek sobie tutaj schowamy. No i to w sumie na razie tyle. Dobra. Czy ja potrzebuję zostawić jakiś amarantus? Może sobie zostawię. Co wy na to? He, bo mamy cztery amarantusy, to zostawimy sobie to, a to sobie może sprzedamy w takim razie. Albo zostawimy sobie jeszcze zwykły, nie wiem, ja słuchajcie, ja lubię zostawiać dużo, bo to się potem przydaje, wiecie, do wszystkiego. Może tą kukurydzę w końcu zostawię też. Hmm. Hmm. Bakłażan. No, z piętnaście sobie zostawię. Śliwki, jeżyny. Z tego możemy dżemiki zrobić w sumie, więc czemu by nie? No i dobra, no resztę chyba możemy sobie sprzedać, tak myślę. Ewentualnie zostawić sobie grzyby jeszcze właśnie. Na przykład. Dobra. E, dżemik sprzedajemy, to sprzedajemy, to też. I to też, dobra. Jedzonko leci tutaj.
Ikra się nam powoli zbiera, powoli. A czy myślicie, że tutaj w ogóle będę mogła z shiftem dodać dwie różne ikry, tak jak e, było ze śliwkami, że różnej jakości? Będziemy sobie to musieli przetestować. Wydaje mi się, że będzie można, ale nie wiem. Nie wiem, słuchajcie, nie wiem. Zobaczmy, ile mamy ryb, które mogłabym wykorzystać jeszcze do zrobienia nawozu. Nie wydaje mi się, że zbytnio dużo. Hmm, no dobra, chyba nie za dużo, więc chyba to zadanko nam niestety nie wypali, bo mamy na nie jeszcze dziesięć dni, także, także no. E, dobra, słuchajcie, dzisiaj, plan na dzisiaj. Czy my coś podlewamy? Na pewno coś podlewamy. U, dżemik się zrobił. U, i widzę, że tutaj nie dodałam w ogóle piwa ostatnio. No to tak, a dżemik może sobie zrobimy z tych śliwek, bo czemu by nie? Ten dżemik sobie zostawię może na prezenty, niech będzie. Yy, no i chyba w sumie na tyle by to było. Tak, podlejmy sobie to, co trzeba sobie podlać, więc jeszcze mamy winogrono. Tutaj mamy jeszcze kukurydzy trochę. A, czekajcie, bo ja to w ogóle chyba źle podlałam. Bo ja tu tylko na raz, czyli na trzy. No dobra, no to jeszcze raz lecimy tak. No i żurawina. Ej, ta żurawina będzie za trzy dni, to ona już nam nie wyrośnie. Hmm, ta będzie za dwa dni, to jeszcze nam wyrośnie. No dobra, ale podleję, co nam szkodzi? Nic nam nie szkodzi w sumie, nie? No ale niestety już nam i tak nie wyrośnie. Dobra, nie mam miejsca. Nie mam miejsca, już to trudno. Z burakiem jeszcze lecimy, słuchajcie. No czemu to się tak krzywo podlewa? Słuchajcie, no. Dobra, no to chyba wszystko jest już podlane. W takim razie weźmy sobie jeszcze, ogarnijmy zwierzaki na nowo. Bo słyszałam właśnie, że tutaj się porobiły rzeczy. Także tak. O, dzień dobry, dzień dobry. Także dodajemy jajka, dodajemy mleko i trzeba będzie, słuchajcie, tych maszyn przez zimę trochę więcej porobić, ja myślę. Tak myślę, ale to zobaczymy. Dobra, to chodźmy w takim razie dzisiaj do tajemniczego lasu. Pójdziemy sobie też do wędrownego handlarza i pójdziemy do Clint'a. Także myślę, że możemy zacząć w sumie od cyganki.
Zobaczymy, czy coś ciekawego ona dzisiaj będzie miała. Dzień dobry, dzień dobry. Mm, paczka baterii. Bierzemy na pewno paczkę baterii. Eee, ośmiornica, ośmiornicę sobie wyłowimy. Rudę irydu możemy wziąć, bo czemu by nie? I w sumie tyle, nic więcej nam nie potrzeba. Także chodźmy do lasu. Oddajmy nasz owoc, a przy okazji sobie zbierzemy drewno, co? U, tu jest jakiś w ogóle, zobaczcie, robaczki, jakiś artefakt będzie. Czekajcie, bo muszę sobie, muszę sobie z tym gościem poradzić. Nasiono krzewu golterii. O, co to jest? Sadź je na początku wiosny, dojrzewa po czternastu dniach i nadal produkuje do końca lata. O kurde, dobra, to zasadzimy sobie to na wiosnę, ewentualnie zasadzimy sobie w szklarni, jak już ją będziemy mieć. Ej, to jest ciekawe. Nie wiedziałam, że takie coś może być. I dobra, teraz trzeba znaleźć jakiś labirynt tutaj na górę, nie? A nie, czekajcie, to tu... A, tak, dobra. Eee, chwila. Najpierw sobie zetnę te drzewka. I zaraz znajdziemy drogę. Także już patrzymy, słuchajcie, którędy by się tutaj przedostać. Jakoś tak może, nie? O, tutaj, zobaczcie. Eee, tutaj, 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 nie, nie tutaj. Hmm. Tu się musimy dostać. O, czekajcie. Tutaj. Dobra, mamy to. Jesteśmy w domu. <laughs> Jesteśmy w domu, proszę bardzo. Oczy się zaświeciły i uwaga, uwaga. No, mamy stardropa. Nasz kolejny stardrop. Tak, dobra, dobra, mamy stardropa, wszystko pięknie, ładnie. Tu się nam znowu wszystko zwiększyło i teraz musimy <laughs> jakoś stąd wyjść, słuchajcie. Nie wiem, wyjdę tędy, bo... Yy... A nie, nie wyjdę tędy, okej. <laughs> Okej, nie wyjdę tędy, no problem. Eee, hmm, czekajcie. Tu? Chyba tu, tak. Dobra. Dobra, straciliśmy sporo czasu i już do Clint'a nie zdążę, a chciałam iść do Clint'a. Chciałam iść w ogóle jeszcze dzisiaj do Williego.
A, i tyle by, i tyle by było. Do Williego nawet już nie zdążę. No super po prostu. Jak ja kocham labirynty. Jak ja po prostu kocham labirynty. Hmm. No to co my dzisiaj robimy? To może pójdziemy do kopalni pozbierać sobie trochę, nie wiem, żelaza? No bo co innego mamy dzisiaj robić? Chciałam iść do Williego, już nie zdążę. Chciałam, nie wiem co jeszcze. Ach, szkoda gadać. Szkoda gadać, słuchajcie. Dobra. To posegregujmy sobie tutaj wszystko, co trzeba. Zobaczmy, co nam tutaj... Te grzyby to ja sobie chyba sprzedam, bo nie wiem, co ja mam z tym zrobić. Nasiona sobie dam tutaj. Eee, no a geodki sobie zostawię w ekwipunku, żeby jutro o nich pamiętać. Tak w sumie. No i dynia będzie jutro. Chyba nie. Ej, pochrzyn nam już nie wyrośnie. Zobaczcie, trzy dni. Czemu ja ten pochrzyn tak posadziłam, co? Nie wiem, ale dobra. Chodźmy do tej kopalni, nie traćmy czasu już więcej. Pozbieramy sobie troszkę żelaza. Muszę sobie w ogóle zobaczyć, ile ja tego żelaza mam w ekwipunku. Czy tam w skrzynkach. Kopalnie, dobra. Eee, czterdziesty piąty może być. A tu widzę, że żelaza za dużo to nie będzie. O, ale mamy drabinkę. Tak, żelaza tutaj nie ma. Może koło pięćdziesiątego będzie więcej, ale zobaczymy. Cokolwiek po prostu, żeby pozbierać, wiecie, bo i tak mamy mało tego żelaza, a potrzebujemy go tony, także... Także no... Kamienia też potrzebujemy sporo, także takie większe kamienie to będę sobie zbierać. No, trochę węg- węglaczków też to się przyda, jako wiecie, zadanko. Nietoperzyk. Dzisiaj mamy szczęście, więc możemy sobie tutaj, o właśnie, pootwierać te skrzynie. Może cokolwiek ciekawego w nich będzie. No i dobra, czy tutaj gdzieś będzie jakaś drabinka, czy nie za bardzo? Nie wiem, ale jeszcze tutaj jest skrzynia, więc sobie otworzymy. U, twarde drewno, spoko.
Okej, schodzimy. U, tu jest duży kamień, to ja poproszę. U, tutaj mamy jadeit znowu, zobaczcie. Jadeit spoko. Przyda się. Później można go wymieniać na drabinki na pustyni, także, także spoko. Tylko nie pamiętam, w które dni, więc to też będę musiała sobie sprawdzić, ale to na spokojnie. Bo po co marnować sto kamieni na jedną drabinkę, no nie? To jest dość cenny surowiec akurat, jeśli o to chodzi. Do wszystkiego jest potrzebny. No, ale tutaj mamy sporo żelaza i sobie też pozbieram. Najpierw sobie pozabijam potworki. Spoko, ciekawe w jakim czasie się nam uda ogarnąć te wszystkie yy, węglaczki, zadanie z węglaczkami, bo tam chyba ich było aż pięćset do zabicia, więc to jest całkiem sporo. Będę musiała sobie pójść do gildii w któryś dzień i zobaczyć, jak to tam wygląda. Któryś dzień też będę musiała iść na te inne poziomy i sobie poszukać właśnie potworków, jakichś tam kopaczy albo czegoś tam, wiecie, jakichś e, tych much czy czegokolwiek, żeby to się nam wszystko jakoś fajnie udało zrobić w niedługim czasie. Okej, mamy drabinkę. A, to zejdźmy sobie. No, trochę kamienia, spoko. Tu powinna być drabinka na końcu, no nie? O, mamy ducha. Może duch nam coś wyrzuci fajnego. Tylko esencję, dobra. To zejdźmy sobie jeszcze poziom niżej i zobaczmy. Może jeszcze wejdziemy do gildii, jeśli się nam uda. Chociaż nie wiem, jakoś tak szczególnie za bardzo nie mam ochoty wchodzić do tej gildii, bo ona jest teraz daleko w tym Expanded. Ach, więc nie wiem, zobaczymy. Ona jest tak do dwunastej otwarta, więc... E... No musiałabym już teraz wyjść, więc zobaczmy, może... Ach, już i tak się nie uda. dwudziesta trzecia trzydzieści to już... To już chyba lipa. Czekajcie, opuść kopalnię. Może się uda, może nie. Zobaczymy. Aha, mamy scenkę. No dobra. Cześć, Aga. Dziwne, nie wiem, gdzie się podział ten głaz. Ten strumień płynie z głębi góry.
Hmm, co to, co to? Hej, widzisz to? Coś się błyszczy w tej wodzie. Tak, to samorodki rudy. Pewnie przepływ wody je tutaj przygarnął. Wiesz, co to znaczy, tak? To znaczy, że możemy przesiewać rudy. Proszę, mam tu zapasowy prze- przesiewacz, może ci się przydać. Nice. Może troszkę irydu się nam uda pozbierać. <laughs> Dzięki temu. Jeśli zobaczysz w wodzie błyszczącą rudę, użyj tego przesiewacza. Także spoko, dzięki, dzięki. E, no i teraz czy mi się uda, czy mi się nie uda. pięćdziesiąt. No, może na ostatnich sekundach. Ajajaj, nie wiem, nie wiem, nie wiem. A, do dwudziestej drugiej jest gildia otwarta. Co? Ja myślałam, że do dwunastej. A, to od dwunastej. Dobra, dobra. No to... O, mamy czaszkę. A, dobra, to mamy trochę rzeczy do Guntera też. To w przyszłym odcinku może się nam uda tam pójść. No dobra, ale w takim razie wracamy do domu, skoro hmm, nie udało się nam wejść do gildii. Widzę, że nie mamy... A, czekajcie, przecież możemy wrócić tędy. No co ja robię? Co ja robię? Człowiek zapomina, że ma te minecarty. Tak długo człowiek na nie czeka, a później o nich zapomina. Nie miasto, co ty robisz? Przystanek. Dobra. I w takim razie wszystko sobie posortujemy. I myślę, że będziemy mogli iść spać. Także, moi drodzy, wszystko posortowane. Idziemy spać. I mamy ósmy poziom górnictwa, także spoko. Dzisiaj się nam udało zarobić siedem tysięcy, prawie osiem. No i co? No i powoli już kończymy, słuchajcie, jesień i powoli się zbliżamy do zimy. Także moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za ten odcineczek, mam nadzieję, że się podobało. O, jeszcze w ostatni dzień, zobaczcie, będzie padać, <laughs> więc może jeszcze się nam uda trochę węgorzy połowić. No ale dobra, słuchajcie, ja Wam bardzo dziękuję za ten odcinek, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, a my się widzimy już jutro w kolejnym odcinku. Tyle Was cieplutko i pa pa!